Cześć, wpadam tu dziś na szybko, aby przypomnieć Wam o nowej inicjatywie PlayStation, czyli PlayStation Plus Trophy Challenge. O co chodzi? Wszyscy gramy w gry, prawda? Więc wpadliśmy na pomysł, aby nieco podbić doświadczenia. Grając, czy tego chcecie, czy nie, zawsze wpadają Wam jakieś trofea. Przechodzicie etap, pokonaliście milion wrogów, znajdujecie jakiś unikalny przedmiot, czy maksujecie własną postać. Tych aktywności jest w grach bardzo dużo. Dlatego pomysł jest taki, aby w danym zestawie gier zebrać 15 dowolnych trofeów, dzięki czemu zaliczycie najważniejszą część wyzwania. W marcu są to trzy gry, które ukazały się w ramach PlayStation Plus, czyli Remnant from the Ashes, Farpoint oraz Final Fantasy VII Remake. Pierwsze wyzwanie PlayStation Plus Trophy Challenge kończy się 5 kwietnia, więc jeśli jeszcze nie wzięliście udziału, to myślę, że jest na to najwyższy czas. Zapisanie się do wyzwania jest bardzo proste. Wystarczy zalogować się na swoje konto PlayStation Network, posiadać aktywnego plusa, udać się pod link umieszczony w opisie filmu, no i zdobyć we wspomnianych grach łącznie 15 dowolnych trofeów. Wtedy automatycznie wpadają Wam 3 awatary, no i dodatkowo lądujecie w puli graczy walczących o główną nagrodę, a w tym przypadku jest to PlayStation 5. Pamiętajcie, że do wyzwania zaliczane są tylko te trofea, które wbijecie w czasie trwania akcji, więc jeśli zdobyliście w tych grach jakieś inne wcześniej, no to musicie zdobyć tym razem inne. I co? Do dzieła, panie i panowie. Czas ucieka, a ja Wam życzę powodzenia.
There's still so much to be done.